Przynosi zaskakująco dobre efekty w pracy z autystycznymi dziećmi. Mowa o muzykoterapii, którą zastosowali specjaliści z Zespołu Placówek Edukacyjnych w Olsztynie.
Pani dyrektor, podsumowujemy dziś innowacyjny projekt muzykoterapii w Zespole Placówek Edukacyjnych. Jakie efekty przyniósł ten projekt? Jak zmienili się wasi uczniowie?
Ja widzę same pozytywne efekty. Były to działania realizowane poza szkołą i y, zajmowały w całym cyklu projektu to jest około czterystu godzin, czyli to jest takie dodatkowe coś, wyzwanie dla naszych y, dzieci i sprostali y, temu wyzwaniu. Dzisiaj zobaczycie Państwo efekty tych działań.
To był pilotażowy projekt. Czy on będzie więc kontynuowany?
Tak, okazało się, że dzięki potencjałowi naszych członków, bo to są nauczyciele zespołu placówek edukacyjnych, mamy olbrzymie zasoby ich pomysłów, które wspólnie z naszymi dziećmi na pewno będą realizowane w przyszłym roku. Myślę, że to już będzie taka ścieżka indywidualnych, rozpoznanych uzdolnień, czyli to już będą takie warsztaty, które będą rozwijały uzdolnienia tychże dzieci, bo są najbardziej wytrwałe i mają najwięcej zasobów w, tych zak- w tym zakresie.
Pani Lucyno, jakiego rodzaju zajęcia zostały przygotowane waszym uczniom? Co udało się zrobić?
Było to siedem form zajęć różnych, grupowych, również indywidualnych. Był to zespół muzyczny, nauka gra na, gry na instrumentach. Była to forma zajęć muzykoterapeutycznych z elementami filmu, reportażu. Był to również teatr tańca Autentycznimy, który częściowo wszedł w projekt. Były również zajęcia plastyczno-taneczne, wszystko pod kątem muzykoterapii, arteterapii, również była grupa art-terapeutyczna.
Muzykoterapia jako forma terapii w jaki sposób pomaga osobom z niepełnosprawnością intelektualną i nie tylko intelektualną?
Przede wszystkim obniża napięcie emocjonalne, poprawia odbiór sensoryczny, to znaczy jeżeli dziecko jest nadwrażliwe dźwiękowo, to poprzez, paradoksalnie poprzez te dźwięki ono się uczy odczulania, czyli uczy się przyswajania tych dźwięków. No ale oprócz tego przede wszystkim y, aktywne formy spędzania czasu wolnego, y, również szukanie repertuaru muzyki dla każdego uspokajającej, ale również aktywizującej, bo w tym projekcie przeważały formy aktywnej muzykoterapii, nie tylko słuchanie muzyki i relaksowanie się przy niej, ale przede wszystkim aktywności muzyczne, czyli gra na instrumentach, śpiew, a to przekładało się na różne umiejętności, na przykład czekanie na swoją kolej, na przykład współpraca w grupie, która jest bardzo istotna, na przykład przezwyciężanie swoich trudności. Nie umiem, spróbuję jeszcze raz, tak? No na tym się głównie skupialiśmy. Także na, na poprawie funkcjonowania dzieci.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.